No właśnie, ja lubię też takie podejście ewolucyjne. Często właśnie do tego się odnoszę, chociaż nie, chociaż właśnie z tobą bym chciał o tym porozmawiać, bo nie wiem, czy do końca tak jest.
Mhm.
Dla mnie post wydaje się bardzo naturalny.
Mhm.
To nie sądzę, że zawsze w historii ludzkości, a w takiej formie, w jakiej wyglądamy teraz na Ziemi, jesteśmy od dwustu tysięcy lat, nie sądzę, żebyśmy zawsze mieli dostęp do łatwego posiłku.
Mhm.
Na dzień dzisiejszy jedzenie to jest, jest banalnie prosto zdobyć posiłek. Wcześniej tak nie było. Więc post wydaje mi się czymś normalnym.
Mhm. Tak, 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 wiesz, jakby no, to jest cały czas też trudny temat, taki jak mamy rozmawiać o tym, jak było setki tysięcy lat temu, bo to jest chociażby cały czas jakaś taka walka między jakimś tam paleo, a wege, a to, a tamto. Wiemy doskonale, że to zależało od, wiesz, od właśnie, jeżeli chodzi o kwestię jakości diety, no to zależało od miejsca na ziemi, nie? Gdzie kto żył, tu było więcej owoców, tam było głównie mięso i tak dalej, i tak dalej. I totalnie są, są bezsensowne takie, takie przepieranki i że było tylko tak albo tylko tak, bo było różnie i to trzeba o tym pamiętać.
To zależy.
<laughs> Tak, to zależy i, i wiemy, że to zależało, to jest bardzo też ważne. Jeżeli chodzi o post, no tak, jakby ja, ja lubię temat postów, bo jest to temat bardzo ciekawy, ale bardzo ryzykowny do mówienia w takiej przestrzeni publicznej, dlatego że właśnie tak jak powiedziałam, bardzo dużo osób ma problem z odżywianiem i rzucają się z diety na dietę i takim końcowym punktem jest ok, to ja teraz robię post, bo post jest super zdrowy, a tak naprawdę chodzi tylko o to tej pani na przykład czy panu, żeby szybko schudnąć, no nie? Jeżeli tak podchodzimy do postu, to zapomnijmy, że w ogóle coś takiego istnieje. Jeżeli myślimy sobie o gdzieś tam e, ciekawostkach takich, e, o tak zwanej hormezie. Hormeza to jest bardzo ciekawym tematem, czyli takie czynniki, które powodują krótkotrwałą ekspozycję na stres, dzięki czemu mobilizujemy organizm e, gdzieś tam do bycia silniejszym, o tak bardzo prostym językiem mówiąc, no nie?
Mhm.
I jako tutaj takie czynniki możemy powiedzieć zimno, czyli morsowanie. Wiemy, że jak wejdziemy na trzy minuty, trzy minuty sauna, właśnie ekspozycja na zimno, ekspozycja na ciepło, ekspozycja na taki stres fizyczny, jak na przykład interwały właśnie i ekspozycja na głód, tak?
Mhm. Ja od razu o saunie pomyślałem. No.
Ale znowu, każdy z tych czterech, jeżeli będzie w nadmiarze, będzie szkodliwy. Wchodzimy do jeziora w zimę na trzy tam czy kilka minut więcej, ale nie na pięć godzin, bo byśmy zamarzli. Wchodzimy do sauny na jakiś czas też krótki, a nie na parę godzin, bo też by to nam zaszkodziło, tak? Nie głodujemy kilka miesięcy, bo by, no, by to nam to zaszkodziło, ale jeżeli sobie robimy w kontrolowanych warunkach przy dobrej, odżywczej diecie, przy braku zaburzeń odżywiania, raz na miesiąc trzy dni postu albo raz w tygodniu jeden dzień, no nie wiem, to zależy kto na ile sobie może pozwolić, zdrowie, ilość tkanki tłuszczowej, odżywienie organizmu, to wszystko ma znaczenie na, na temat tego, ile tego postu sobie możemy wprowadzić.
Tak.
No i jakby
No właśnie, tak samo jak na siłowni dajesz, dajesz mięśniowi wysiłek po to, żeby mógł urosnąć w trakcie regeneracji.
tak,
Jeżeli dasz go za dużo, to tak naprawdę będziesz miała gorsze rezultaty niż przy mniejszej objętości treningowej.
ma dojść do lekkiego uszkodzenia mięśni i potem do jego nadbudowy, niż do takiej sytuacji, że przez tydzień nie możesz wstać z łóżka, tak? I to właśnie jest w tym wszystkim ważne.
Tak, tak.
I to, co mnie denerwuje bardzo często, to właśnie takie zero, zero-jedynkowość w tym, nie? Ja muszę zawsze powiedzieć to, co mnie denerwuje, po prostu tak, tak, denerwuje mnie bardzo, bo tak, ja, ja bardzo emocjonalnie podchodzę do, do, do wielu tematów właśnie w tym kontekście, bo nie lubię absurdów i nie lubię takiego podejścia zero-jedynkowego, że podchodzimy, że posty są złe, bo ludzie się głodzą, bo w ogóle co za pomysł.
Ale, po, ale, ale pokazałaś. Ale to, to co mnie denerwuje?
Zobaczysz, takie jak są takie infografiki popularne na Instagramie, ludzie właśnie często albo się wyśmiewają właśnie z diety ketogenicznej, że to tylko w ogóle ograniczenie kalorii i to w ogóle nic ta dieta nie daje, to wiemy, że jest jednak podejściem terapeutycznym i dobrym narzędziem, ale nie dla wszystkich, to jest ważne. I tak samo się dzieje, tak jak wspomniałam już z tą autofagią, którą, tak jak mówię, dalej gdzieś tam słyszymy, że często mi tak komentują niektórzy filmy, że przecież autofagia nie jest udowodniona u ludzi. Jak to wspomniałam mojej koleżance genetyczce, która jest genetyczką w Niemczech i mówi, jak nie, jak nie udowodniona, kurde, mamy setki prac o tym, jak autofagia, mamy geny, które są odpowiedzialne za autofagię, wiemy, że ich uszkodzenie powoduje różne proces- zaburzenie różnych procesów w organizmie oczyszczania właśnie wewnątrzkomórkowego, ale ktoś gdzieś w branży dietetycznej rzucił, że autofagia nie jest udowodniona u ludzi i teraz, wiesz, ludzie to powtarzają. A mnie to denerwuje, bo to jest szkodliwe, bo my się cofamy znowu do jakiegoś renesansu, zamiast iść dalej z naszą wiedzą, która naprawdę nam może tutaj też wiele fajnego dać. Inna sprawa, że też nie mamy super dowodów, ile musimy pościć, żeby ta autofagia się odpaliła, ale wiemy, że jednak takie okresy, okresy jakby nieprzejadania się przydają nam się bardzo mocno w kontekście, w kontekście zdrowia.